Tutaj widzimy tygrysa krzyżowanego na kadeta, takie przepiękne wychodzą gołąbki, wspaniałej budowy, gołąbki oczywiście lotowane. Tutaj mamy z Andaluzów gołąbka. Tutaj mamy gołąbki akurat, gołąbki oryginalne Adama Braszki, dalekodystansowe z tych tak zwanych jego opali. Tutaj mamy synów, rodzina Adama Braszki z tych właśnie gołąbków, co robiły Barcelonę. Też krzyżuję te gołąbki właśnie na linię moją Horemansa. Wspaniale się tutaj spisują na lotach te gołąbki. Tu mamy samiczkę też tych gołąbków. Tu mamy samczyka też właśnie z tych gołąbków. Wspaniałe budowy są te gołąbki. Tak tutaj Adam nazywa je kakaowe. Te gołąbki, linia Barcelończyków. Tutaj mamy gołąbka Adama Braszki na moje krzyżowane. Gotowana samiczka. Robiła też dalekie loty. Tu mamy samczyka Andalus na Opala krzyżowane. Przepiękne budowy te gołąbeczki są. Też część tych gołąbków będzie wystawiona na aukcję. Będzie sobie można nabyć. Aukcje zaczynają się od 15. Naprawdę wspaniałe gołąbki. Przepiękne barwy budowy te gołąbki. To linia Horemansa mojego. Samiczka gotowa. Ja pokażę. Samej barwy mamy właśnie też Linia Horemansa. To jest ten tutaj gołąbek, to właśnie są krzyżowane. To takie są młode, samiczka. A tu przejdziemy, zobaczymy jeszcze dalej. A, też widzicie, koledzy, jak wychodzą te gołąbki. Tutaj właśnie linia mojego Horemansa, krzyżowane właśnie na Adama Braszkę. Takie wychodzą nietypowe gołąbki. Bardzo piękne. Mamy też linia Horemansa krzyżowane właśnie na Adama Braszko. Też później u nas sobie nawet część tych gołębi przeznaczam do sprzedaży, koledzy. Tu przejdziemy dalej, tam wszędzie tygryski. No a tu mamy jeszcze. A tu mamy następną, widzicie, koledzy, parkę. A tutaj mamy na przykład liniowego Horemansa krzyżowanego na Panroje. Wspaniałe młode też wychodzą takie nietypowe kolory tych gołąbków. A to właśnie się wywodzą linia Horemansa. Jeszcze raz rzut gołąbków. Jak wyglądają, to jest samiczka. Tu mamy samczyka. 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 Tu mamy samiczkę. Tu mamy samczyka. Tu mamy samiczkę. Krasotka, chodź malutka, chodź moja. I tu mamy samczyka. Pozdrawiamy wszystkich hodowców. Robert Henkel, Polska. Dobry lot.